Tak naprawdę w rzeczywistości dwa momenty naprawdę uratowały suwerenność Europy Środkowej. Pierwszy moment to rok dwa tysiące dwudziesty drugi, kiedy ukraiński żołnierz otrzymał pomoc od Zachodu, ponieważ teraz znane są rozmiary wsparcia, jakie Polska udzieliła Ukrainie i weszła w konflikt ze Stanami Zjednoczonymi, ponieważ że Polska oddała całą swoją siłę mobilizacyjną. To setki czołgów, wozów bojowych, artylerii i wszystkiego pozostałego, a samoloty były zapakowane tak, aby można je było zabrać z granicy. Wszystko to naruszyło zobowiązania Polski jako członka NATO i dlatego w związku z tym, co dzisiaj się dowiadują, doszło do konfliktu z administracją Stanów Zjednoczonych. To jest pierwszy czynnik. Drugi czynnik zadziałał wcześniej. Putin nie wytrzymał, ponieważ popełnił strategiczny błąd. Putin popełnił to w dwa tysiące czternastym roku, kiedy uderzył na Krym, kiedy uderzył na Donieck i Ługańsk. Dlaczego? Ponieważ właściwie po pierwsze stworzył ukraiński naród polityczny, który określał się w kwestii czyj Krym i od razu było widać, kto myśli po ukraińsku, a kto nie myśli po ukraińsku. I gdybyśmy sobie wyobrazili, że nie było Doniecka, nie było Ługańska, nie było Krymu, wyobraźmy sobie rok dwa tysiące dwudziesty drugi, a Putin razem z Łukaszenką organizują manewry, no nie gdzieś tam pod Sumy, a między miastami Grodnem a Brześciem znajdującymi się szkoli trzystutysięczną armię. I wyobraź sobie, że w tym czasie dochodzi do powstania biednych Rosjan, których prześladują, na przykład w Rydze. W tym momencie obecnie wojska rosyjskie wkraczają do Łotwy, aby ratować rodaków. Agresja. Polska pomóc Bałtom nie mogą przez korytarz. To jak wejście do Belgii. Obrona na linii Wisły. A skoro Polska nie pomaga, to znaczy, że nie zasługuje na to, żeby jej pomagać. Co się dzieje dalej? Dalej Polsce też nie można pomóc, ponieważ Niemcy po pierwsze nie mają armii, jak pokazał audyt, no nie było armii, zgadzam się, von der Leyen jako minister obrony zostawiła po sobie po prostu całkowity rozpad.
Mówili mi żołnierze Bundeswehry w dwa tysiące osiemnastym roku, że chłopaki, na co wy na nas liczycie, mamy tam kilka eskadr helikopterów Tygrys, jeśli w ogóle latają, to będzie to prawdziwe szczęście.
To jest naprawdę plan, to jest polityka. Myślę, że to duże pytanie zresztą dotyczące pozycji pani von der Leyen jako prezydenta Unii Europejskiej. Uważam, że trzeba wyjaśnić jej rolę w przygotowaniach do wojny, zresztą tak samo jak i rolę pani Merkel w przygotowaniu tego planu i uważam, że no dlaczego właściwie tak mogłoby się stać, gdyby nie było Krymu w dwa tysiące czternastym roku, gdyby nie było Doniecka i Ługańska, Ukraińcy pozostawaliby w stanie pijanego dzieciństwa, nie wiadomo byłoby, kto myśli po ukraińsku, a kto po rosyjsku, a Ukraińcy śmialiby się z Polaków, a połowa mówiłaby, jak dobrze Putin sobie poradził tak z nimi i mówili, że jak dobrze, że mamy memorandum budapeszteńskie, jacy jesteśmy wspaniali, no geniusze geopolityki. No tak, tak by to wyglądało. Kraje Europy Środkowej przestałyby istnieć i w zasadzie, w zasadzie w istocie Amerykanie byliby zmuszeni w znacznym stopniu ograniczyć swoją obecność, ponieważ jeśli doszłoby do kompromisu z Niemcami, jego rezultatem byłby wycofanie się Stanów Zjednoczonych z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego Europa. To w ogóle zmieniłoby sytuację, U S A wycofałyby się z Europy, tak jak z Afganistanu. Taki scenariusz mógłby się zdarzyć. Putin w rzeczywistości popełnił poważny błąd, ponieważ po Białym Placu chciał podnieść swoje notowania. To jego głupota, przez którą Putin przegrał, bo gdyby na przykład w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Rosjanie chcieli to zrobić, to Ukraina stanowiłaby dla Rosji niesamowite zagrożenie, ponieważ Ukraina mogłaby uderzyć z południa w tę trzystutysięczną grupę bez problemu, gdyby na przykład Stany Zjednoczone i Wielka Brytania dostarczyły broń, po prostu bez problemu Rosjanie dostaliby cios. Tak właśnie mniej więcej mogłoby być. Po prostu uważam, że warto to oczywiście bezwzględnie wyjaśnić, ponieważ to jeszcze raz zmienia wszystko. Jura, patrz. Mamy jedną sytuację, że to naprawdę jakaś wojna z powodu, z powodu jakichś bzdur o kijowskiej Rusi, tych wszystkich wywodów Putina, tak, na wschodzie kontynentu, czy to wojna globalna, gdzie ukraiński żołnierz bohatersko i niezłomnie ratuje suwerenność, istnienie Estonii, Łotwy, Litwy, Polski, gdzie rozmowa z Rosją i Niemcami, które sponsorowały tę wojnę, w rzeczywistości z całą pewnością nieuchronnie i bez wątpienia w istocie po prostu widzi konsekwencje dla całego kontynentu, dla całego świata. I jeśli wnioski będą prawidłowo wyciągnięte, uważam, że na dzisiaj to, co możemy żądać, Po pierwsze, to pytanie zostało w szczególności włączone do porządku obrad kampanii wyborczej w Niemczech. Uważam, że błędem jest to, że strona ukraińska nie porusza tej kwestii odpowiedzialności Niemiec za inwazję Rosji na Ukrainę, a uważam, że w ramach kampanii wyborczej Niemcy powinni to omawiać, ponieważ to ich odpowiedzialność. To po pierwsze, odpowiedzialność po pierwsze, po drugie postawiłbym sprawę w ten sposób. Wyobraźcie sobie, gdybyśmy o tym rozmawiali, cóż, co by przeszkodziło, gdyby dzisiaj, powiedzmy, w trakcie polskiej prezydencji w U E przyjąć Ukrainę do Unii Europejskiej w sensie politycznym. Rozumiem, że są problemy z handlem, z czymś jeszcze. Cóż, czysto politycznie, żeby był ukraiński komisarz, żeby byli ukraińscy eurodeputowani, miejsca w Parlamencie Europejskim, żeby Ukraina zajęła w ramach Europy miejsce Wielkiej Brytanii w ramach Unii Europejskiej, przywracając w U E demokrację.